Czy kiedykolwiek czułeś, że bez względu na to, jak bardzo się starasz, kończysz znowu w tym samym miejscu? Jakbyś krążył po niewidzialnym torze, z którego nie możesz zejść. Relacje się powtarzają, emocje wracają, te same błędy, te same rany. I w końcu zaczynasz zadawać sobie pytanie, czy coś jest ze mną nie tak? Ale to nie ty jesteś problemem. To cykl, wzorzec, który działa w ukryciu. Jak plecak wypełniony kamieniami, który nosisz od tak dawna, że już nawet nie czujesz jego ciężaru. A jednak boli cię kręgosłup. Nie śpisz spokojnie. Twoje serce jest zmęczone. Większość ludzi nazywa to pechem, fatum albo złą karmą. Ale Carl Jung powiedział coś znacznie głębszego. Dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to losem. To nie przypadek, to nie klątwa. To niewidzialny mechanizm, który działa, dopóki nie zostanie ujawniony. I właśnie dlatego czasami Bóg musi interweniować. Nie po to, by cię ukarać, ale żeby cię obudzić. Bo są cykle, z których nie wydostaniesz się siłą woli. Trzeba czegoś więcej. Trzeba wstrząsu, znaku, deszczu łez, który wypłucze kurz z twoich oczu. Ten film jest o tym, o cichych sposobach, jakimi Bóg poprzez psychikę, ciało, ludzi i zdarzenia próbuje cię wydobyć z cyklu, który cię zjada od środka. Carl Jung nie był tylko psychiatrą, był kimś więcej, badaczem duszy, który zrozumiał, że człowiek nie składa się jedynie z myśli i emocji, ale że w głębi nas działa niewidzialna siła, jaźń. Dla Junga jaźń z Niemiec Selbst to nie ego, to nie obraz, który mamy o sobie. Jaźń to centrum naszej psychiki, punkt, który zna naszą prawdę, nasze rany i nasz cel. I to właśnie jaźń, często w symboliczny sposób, uruchamia kryzysy, powtórzenia, pętle, by doprowadzić nas do uzdrowienia. Kiedy więc tkwimy w destrukcyjnym cyklu, to nie zawsze jest błąd. Czasem to wezwanie, z wewnątrz albo od Boga. Jung nie odrzucał duchowości, to przeciwnie. Uważał, że Bóg przemawia przez symbole, sny, synchroniczność i że religijne obrazy są sposobem, w jaki nasza dusza próbuje się z nami komunikować. To dlatego, kiedy cykl zaczyna nas niszczyć, często pojawiają się znaki, powtarzające się liczby, twarze, zdania, spotkania. Ciało zaczyna chorować. Emocje się zaostrzają. To nie przypadki, to język jaźni. Według Junga człowiek nie przychodzi na świat po to, by być normalnym. Przychodzi po to, by być całym.
A do pełni prowadzi droga przez ciemność, przez błędy i upadki. Dlatego ten cykl, w którym tkwisz, nie jest karą. Jest procesem. Procesem indywiduacji, czyli duchowego stawania się sobą. I właśnie wtedy, gdy dusza nie może już dłużej milczeć, zaczyna się pierwszy szept Boga. To zawsze zaczyna się cicho. Nie jest to jeszcze burza, nie katastrofa. To raczej szept, który zakłóca codzienność. Nagle to, co wcześniej było do zniesienia, zaczyna uwierać. Praca, którą tolerowałeś, zaczyna dusić. Relacja, w której tkwiłeś z przyzwyczajenia, nagle staje się nie do zniesienia. Wnętrze mówi, nie mogę już tak dalej. I ten głos nie ucisza się. Przeciwnie, rośnie. Pojawia się niepokój, którego nie potrafisz nazwać. Ciało napina się. Pojawia się bezsenność, nadwrażliwość, rozdrażnienie. Czujesz, że coś się zbliża, ale nie wiesz co. To właśnie pierwszy znak. To moment, w którym Bóg poprzez twoje wnętrze zaczyna cię budzić. W duchowości chrześcijańskiej, judaistycznej, sufickiej i również w psychologii Junga przebudzenie nie zaczyna się radością, zaczyna się niewygodą, czymś, co wyrzuca cię z autopilota. Jung pisał, że każdy krok w stronę świadomości to bolesne narodziny. Bo wybudzenie z cyklu, który trwał latami, to nie akt łaski, to moment prawdy. I tutaj pojawia się boskie wyczucie czasu. Niekiedy latami coś w nas dojrzewa, aż w końcu pęka. To nie przypadek. To moment, kiedy dusza mówi: wystarczy. Ten wewnętrzny bunt, ten ból istnienia, to nie jest oznaka słabości. To wołanie jaźni. To pierwsze wezwanie Boga, który nie przemawia z nieba, lecz z samego centrum twojego bólu. Ciało wie. Wie, zanim ty przyznasz się do prawdy. Zanim wypowiesz słowa, już dłużej tak nie mogę, twoje ciało już od miesięcy, a może i lat, krzyczy w ciszy. Zaczyna się od zmęczenia, którego nie da się odespać. Od bólu głowy, napięć, ucisku w klatce piersiowej. Potem przychodzi bezsenność. Lub przeciwnie, senność, apatia, brak siły. Czasem ciało choruje. Przewlekle, autoimmunologicznie, dziwnie. Lekarze nie widzą przyczyny, ale ty czujesz, że coś w tobie się psuje. To właśnie pierwszy poziom komunikatu, fizyczny. Bo ciało nie kłamie, ciało jest posłańcem. Potem pojawia się emocjonalna mgła, nieuzasadniona złość, niewytłumaczalny smutek. Płaczesz bez powodu albo nie potrafisz już płakać wcale. Czujesz się wyobcowany, jakbyś był w złym filmie. Znika radość z rzeczy, które kiedyś cię cieszyły.
A potem zaczynają się powtórki w relacjach. Znów trafiasz na osoby, które cię nie widzą. Znów walczysz o miłość, która cię rani. Znów czujesz się nieważny, pomijany, niezrozumiany. Powtarzasz dynamiki z dzieciństwa, jakbyś pisał wciąż ten sam scenariusz z innymi aktorami. To nie przypadek, to nie zły okres, to cykl, który chce ci powiedzieć, coś musi się skończyć, zanim się rozpadniesz. Bóg nie działa zawsze spektakularnie. Często działa przez krople bólu, które sączą się do wnętrza, aż serce nie wytrzyma. I wtedy to zaczyna się prawdziwa przemiana. To paradoks. Modlisz się o zmianę, prosisz o znak, pragniesz wyjścia z bólu. I kiedy ono przychodzi, świat zaczyna się walić. Relacje się sypią. Pojawiają się konflikty, których wcześniej nie było. Ludzie, którym ufałeś, odsuwają się lub zaczynają cię ranić. Twoje ciało odmawia współpracy. Praca zaczyna męczyć. Wszystko, co trzymało cię przy życiu, nagle przestaje działać i myślisz, to chyba nie tak miało wyglądać. Ale właśnie tak wygląda początek działania Boga. Carl Jung pisał o synchroniczności, znaczących zbiegach okoliczności, które nie są przypadkowe. W tym okresie zaczynasz je dostrzegać. Słyszysz te same zdania z różnych źródeł. Spotykasz osoby, które wydają się mówić dokładnie to, czego potrzebujesz. Przypadkiem trafiasz na treści, które uderzają w najczulsze miejsce. To nie algorytm, to ruch jaźni. Ruch, który najpierw burzy iluzję, zanim pokaże prawdę. Bóg nie naprawia tego, co zbudowaliśmy na strachu, zależności lub kłamstwie. On pozwala, by to się rozpadło. I dopiero wśród zgliszczy zaczyna się nowe. To dlatego, kiedy cykl dobiega końca, pierwszy etap transformacji wygląda jak chaos. To próba, to oczyszczenie, to ogień, który nie ma cię zniszczyć, ale przetopić. Nie uciekaj od tego, bo to, co się wali, nie było już twoje. A to, co ma przyjść, potrzebuje pustego miejsca. Po chaosie przychodzi cisza, ale to nie jest ukojenie. To nie jest ten rodzaj spokoju, którego pragnąłeś. To pustynia, rozległa, milcząca, obca. Znajdujesz się w miejscu, gdzie nic już nie ma sensu. Nie wiesz, kim jesteś. Nie wiesz, czego chcesz. To, co wcześniej cię napędzało, teraz jest obojętne. To, co kiedyś kochałeś, nie porusza serca. Modlitwy nie mają odpowiedzi. Medytacja boli. Cisza nie uspokaja, przeraża. To właśnie noc ciemna duszy, o której pisali mistycy, święty Jan od Krzyża, Teresa z Avila, a także współcześni psychologowie.
Carl Jung nazywał ten etap przejściem przez cień. Momentem, gdy dusza jest odarta ze złudzeń, ale jeszcze nie zna prawdy. To w tym miejscu czujesz się porzucony nawet przez Boga. Ale właśnie tu jesteś najbliżej Jego działania. Pustynia nie jest karą. Pustynia to próba zerwania ze starymi strukturami, które trzymały cię w bólu. To duchowe głodowanie, abyś mógł poczuć głód prawdziwego życia. To oczyszczenie nie z grzechu, ale z iluzji. Ludzie cię nie rozumieją. Mówią, weź się w garść, to minie. Ale ty czujesz, że coś umiera i mają rację. Coś w tobie naprawdę umiera. Umiera fałsz. Umiera stara tożsamość. Umierają marzenia, które nie były twoje. Umiera potrzeba, by być tym, kim inni chcą, żebyś był. I ta śmierć jest konieczna, bo pustynia nie zabija. Pustynia przygotowuje. To tutaj rodzi się czułość, pokora, duchowa siła. Tutaj, między stratą a ciszą, zaczynasz widzieć naprawdę. Nie walcz z pustynią, przejdź ją, bo za nią zaczyna się nowe życie. Rozpad nie pyta o zgodę, nie puka, nie uprzedza, po prostu przychodzi. Czasem to koniec związku, który trwał pół życia. Czasem utrata pracy, która definiowała twoją tożsamość. Czasem to choroba, zdrada, odejście bliskiej osoby, albo jeszcze gorzej, utrata samego siebie. Patrzysz w lustro i nie poznajesz twarzy. Nie wiesz, co dalej. I nie jesteś nawet pewien, czy chcesz dalej. Ten moment to punkt zerowy. Alchemicy nazywali go nigredo. Czarna faza przemiany, w której materia starego życia rozpada się, zanim może zostać przetopiona w złoto. Jung sięgał właśnie po te obrazy. Alchemii duchowej, gdzie rozpad jest niezbędnym warunkiem odrodzenia. Nie da się zbudować nowego domu na starych fundamentach. Trzeba rozebrać wszystko. Do zera. I dopiero wtedy, z tej nicości, może wyłonić się coś prawdziwego. W tym miejscu dusza opłakuje nie tylko to, co straciła, ale także to, w co wierzyła. Iluzje, do których była przywiązana. Obietnice, które nigdy się nie spełniły. To, kim miała być, a nigdy nie była. To żałoba po wyobrażeniach o sobie. I ten żal jest święty. Wszystko się sypie? To znak, że Bóg już działa. Nie naprawia już fragmentów, nie skleja potłuczonego. On burzy całe rusztowanie, bo chce postawić coś znacznie większego. Coś, co będzie w zgodzie z twoją prawdą. W takim momencie nie potrzebujesz jeszcze planu, nie musisz wiedzieć, co robić. Wystarczy, że pozwolisz się rozpaść, świadomie. Że nie będziesz udawać, że wszystko jest w porządku, bo to właśnie w szczerości bólu zaczyna się najgłębsza przemiana.
Każdy cykl, który ma się zakończyć, musi najpierw umrzeć. I choć boli, ten koniec to początek, którego jeszcze nie widzisz. W momencie, gdy wszystko wydaje się rozsypane, życie zaczyna mówić. Nie przez słowa, ale przez znaki. Carl Jung nazwał to synchronicznością, zbieżnością zdarzeń, które z zewnątrz wydają się przypadkowe, ale w głębi duszy czujesz, że mają sens. I nagle, wśród zgliszczy, zaczynasz dostrzegać nici prowadzące cię dalej. Spotykasz osobę, której słowa są dokładnie tym, co musiałeś usłyszeć. Otwierasz książkę na przypadkowej stronie i trafiasz w punkt. Widzisz w mediach zdanie, które wbija się jak znak drogowy w chaosie. Wracają ludzie z przeszłości, przychodzą nowi. Pojawiają się rozmowy, które zmieniają kierunek. To nie magia, to głęboka inteligencja jaźni, współgrająca z boskim planem. W takich chwilach zaczynasz rozumieć, że nie jesteś sam, że cokolwiek cię prowadzi, zna cię głębiej niż ty sam siebie znasz. Te przypadki nie są nagrodą ani testem. Są potwierdzeniem, że jesteś na właściwej ścieżce, nawet jeśli idziesz nią z zamkniętymi oczami. Warto wtedy zatrzymać się i słuchać. Nie analizować nadmiernie, lecz poczuć, co we mnie poruszyło to spotkanie. Dlaczego akurat teraz? Dlaczego ta osoba, to zdanie, ten sen? Synchroniczność to język Boga, tłumaczony przez serce. Zaufaj, bo to właśnie przez przypadki Bóg stawia przed tobą drogowskazy, a czasem to posyła aniołów w ludzkiej postaci. I nagle, wcale nie w wielkim olśnieniu, ale raczej w spokojnym momencie, coś w tobie klika. Zdanie, które słyszałeś wiele razy, nagle dociera głębiej. Zachowanie, które powtarzałeś latami, nagle widzisz w całym jego mechanizmie. To moment, w którym zasłona spada. Nie dlatego, że ktoś ci coś wyjaśnił, ale dlatego, że coś w tobie dojrzało do zrozumienia. Carl Jung powiedział, dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to losem. Ten cytat staje się wtedy nie teorią, ale doświadczeniem. Zaczynasz dostrzegać schemat. Dlaczego ciągle wchodzisz w te same relacje? Dlaczego boisz się bliskości, a jednocześnie jej pragniesz? Dlaczego sabotujesz własne szczęście? To nie pech, to niewidzialny wzorzec z przeszłości, który przez lata sterował twoimi decyzjami, reakcjami, pragnieniami i teraz go widzisz. W tym momencie nie wszystko się naprawia, ale coś się uwalnia. Bo świadomość to światło, a światło nie walczy z ciemnością, ono po prostu ją ujawnia. W tym miejscu zaczynasz brać odpowiedzialność, ale bez winy. Nie po to, by się obwiniać, lecz by odzyskać siłę. Bo skoro już wiesz, to możesz wybrać inaczej. I to jest pierwszy moment prawdziwego uzdrowienia, kiedy widzisz i nie odwracasz wzroku. Świadomość otwiera drzwi, ale to, co znajduje się za nimi, często przeraża.
Bo zanim naprawdę się uzdrowisz, musisz spojrzeć w oczy temu, czego unikałeś całe życie. Cień. Dla Junga cień to nie zło. To wszystko to, co wyparliśmy, czego się wstydzimy, co uznaliśmy za nie do przyjęcia i zepchnęliśmy do podziemi naszej psychiki. Złość, zazdrość, egoizm, słabość, ale też nasze ukryte talenty, prawdziwa moc, potrzeba bliskości, głębokie pragnienia. Cień to nie tylko mrok, to także złoto, które ukryliśmy przed światem i przed sobą. Konfrontacja z cieniem to moment, kiedy musisz przyznać, że byłeś nie tylko ofiarą, ale czasem też krzywdzicielem, że twój gniew miał uzasadnienie, że twoja potrzeba bycia kochanym popychała cię do zdrady siebie. To najtrudniejszy etap, bo wymaga odwagi, by widzieć, nie uciekając w poczucie winy, by przyjąć siebie w całości, nie tylko w świetle. Ale to właśnie tutaj, w tym bolesnym lustrze, rodzi się prawdziwa wolność. Nie musisz już nikogo udawać, nie musisz się dopasowywać, tłumić, usprawiedliwiać. Integracja cienia nie oznacza, że stajesz się kimś innym. Oznacza, że odzyskujesz siebie w całości. Z lękiem i odwagą, z bólem i czułością. Jung mówił, że nie stajesz się oświecony przez wyobrażanie sobie światła, lecz przez uczynienie ciemności świadomą. To proces bolesny, ale piękny, bo po raz pierwszy naprawdę widzisz siebie i nie odrzucasz. Nie ma już nic do utrzymania. Nie ma się czego trzymać. Wszystko, co było twoją podporą, odpadło. Relacje, które miały cię ocalić, się rozpadły. Tożsamość, którą zbudowałeś, przestała działać. Nadzieje, które cię napędzały, zgasły. To dno, ale nie jako upadek. To miejsce, w którym nie ma już masek. Jung opisywał ten moment jako punkt zwrotny procesu Nigredo, moment pełnego rozpadu, po którym możliwa jest przemiana. To nie jest śmierć fizyczna, to śmierć starego ja, które już dłużej nie może funkcjonować. I właśnie tutaj, w tej skrajnej pustce, dzieje się coś, czego nie sposób przewidzieć. Pojawia się siła. Nie siła udawana, nie ta, która mówi jest dobrze, ale siła, która rodzi się z bólu i prawdy. Siła, która nie potrzebuje aplauzu, która nie krzyczy, która po prostu jest. Bo kiedy tracisz wszystko, co było fałszywe, zostaje tylko to, co prawdziwe. I okazuje się, że to wystarcza. Nie chodzi już o to, by mieć rację, by być idealnym, by wygrać. Chodzi o to, by być sobą, prawdziwie i uczciwie. To na dnie odkrywasz, że przetrwałeś, że nie musisz już walczyć z życiem, bo najgorsze się wydarzyło i nadal tu jesteś. Z tej surowej, nagiej obecności rodzi się nowy fundament. Nie z pychy, ale z pokory.
Nie z dumy, ale z prawdy. I właśnie stąd, z samego dna, zaczynasz się podnosić. Nie jako ktoś nowy, ale jako prawdziwy ty. Po każdej śmierci duchowej przychodzi moment ciszy. To nie jeszcze radość, nie euforia. To delikatna obecność czegoś nowego, co z początku trudno nazwać. I nagle zaczynają się dziać rzeczy, których nie planowałeś. Drzwi, które przez lata były zamknięte, po prostu się otwierają. Relacje, które kiedyś cię raniły, same się rozluźniają albo odchodzą. Nowi ludzie pojawiają się znikąd. Ktoś dzwoni, coś proponuje. Pojawia się praca, projekt, miejsce, które wydaje się dziwnie znajome, choć nigdy tam nie byłeś. To nie przypadek. To nowy ruch Boga. Łagodny, cichy, ale precyzyjny. Zamknięte drzwi, które wcześniej cię frustrowały, dziś widzisz jako ochronę. To nie była kara, to była troska. Bóg nie pozwolił ci wejść tam, gdzie byś się zgubił. Nie pozwolił ci zatrzymać czegoś, co miało cię zniszczyć. I teraz, kiedy już wiesz, kim jesteś, otwiera się to, co naprawdę twoje. To, co przychodzi, nie zawsze jest spektakularne. Czasem to mała decyzja, nowa pasja. Ktoś, kto po prostu patrzy na ciebie inaczej. Ale ty już czujesz, to inny poziom, bez presji, bez maski, bez walki. To nowy etap. Nie ten, który wymuszasz, ale który przychodzi naturalnie, kiedy ty jesteś gotowy. Bo Bóg nie działa według kalendarza. Działa według wewnętrznej dojrzałości. Jeśli coś się skończyło, ufaj, że coś lepszego jest w drodze. Nie większego, nie bardziej imponującego, ale bardziej twojego. I ono już puka, nie do drzwi świata, do drzwi twojego serca. Nie przychodzi fanfara, nie czuć triumfu, ale budzisz się pewnego dnia i czujesz lekkość, której nie znałeś od lat. To nie jest ta sama osoba, która błagała o odpowiedzi. Nie ta, która szukała potwierdzenia, że jest wystarczająca. To nowy ty, spokojniejszy, cichszy, ale nieskończenie bardziej prawdziwy. To jest odrodzenie, niespektakularne, nie dla publiczności, ale głębokie, wewnętrzne, jak czyste źródło bijące spod ziemi, której nikt już nie wierzył, że coś z niej wyrośnie. Odrodzenie to moment, w którym nie musisz już udowadniać, bo poznałeś siebie w ciemności, bo przeszedłeś przez pustynię i żyjesz. W tym miejscu zaczynają pojawiać się granice, nie jako mur, ale jako ochrona życia, które w tobie się odrodziło. Zaczynasz mówić nie z miłością, tak z przekonaniem. Nie wszyscy to zrozumieją, nie każdy pójdzie z tobą dalej, ale to już nie boli, bo masz siebie. Relacje się zmieniają nie dlatego, że ty walczysz, ale dlatego, że twoja energia się zmieniła. Nie przyciągasz już tego, co cię raniło, bo nie wibrujesz już z lęku, potrzeby czy braku, jesteś zakorzeniony w prawdzie. Jung nazwał ten stan integracją jaźni, kiedy ego już nie dominuje, ale współgra z głębszym centrum psychiki. To nie znaczy, że nie będzie już cierpienia, ale ono już cię nie złamie.
Twoja tożsamość nie opiera się już na roli, statusie, zewnętrznym sukcesie. Jest zbudowana na czymś o wiele trwalszym, na wewnętrznej zgodzie ze sobą. I właśnie tutaj, po całym bólu, kryzysie, ciemności, zaczyna się życie. Nieperfekcyjne, ale prawdziwe. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że coś w tobie wie. Ten cykl naprawdę dobiega końca. Nie dlatego, że wszystko się naprawiło, ale dlatego, że ty się zmieniłeś. Już nie reagujesz tak samo. Już nie potrzebujesz tych samych rzeczy. Już nie zadajesz tych samych pytań w ten sam sposób. To znak. Znak, że to, co cię kiedyś trzymało, puściło. Znak, że to, co cię niszczyło, już nie ma nad tobą władzy. Zakończenie cyklu nie jest wygraną. To moment ciszy i wdzięczności za wszystko, co musiało się rozpaść. Za wszystko, co się w tobie przebudziło. I nawet jeśli wciąż są łzy, one teraz czyszczą, a nie ranią. Nawet jeśli jest żal, jest on pełen zrozumienia. Zakończenie to nie koniec. To przestrzeń pod nowe życie. Zaufaj, że Bóg wie, co robi. I że to, co przed tobą, może być piękniejsze, głębsze i bardziej twoje niż to, co kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Jeśli ten film poruszył coś w tobie, nie jesteś sam. Jesteśmy tu, razem, w drodze, w pytaniach, w przebudzeniach. Napisz w komentarzu, na jakim etapie swojej podróży jesteś, co w tobie się kończy, a co zaczyna. Zasubskrybuj, jeśli chcesz być częścią tej wspólnoty, świadomej, dojrzałej, autentycznej. Udostępnij ten materiał komuś, kto potrzebuje usłyszeć, że to, co się rozpada, to nie koniec. Dziękuję, że tu byłeś. Do zobaczenia po drugiej stronie cyklu.